Zapraszam na kolejny film, w którym zobaczycie, jak wygląda nocna jazda z Harley-Davidson. Przyjechaliśmy właśnie na Opolską, a teraz zobaczcie, ile pięknych motocykli i ich właściciele przygotowani już na nocną jazdę. Natomiast w filmie zobaczycie też, czy nam ta nocna jazda się udała, czy odwiedziliśmy Amcarowe Wtorki, czy złapał nas deszcz i trochę zdradzę, że jeżeli złapał, to jak duży. I zapraszamy na kolejny film. Dziękujemy za spotkanie, za organizację Harley'owi. Zobaczcie, jakie piękne modele. Paweł, ja muszę zbliżenie na manetki zrobić, bo
To wymaga zbliżenia.
to wymaga zbliżenia, tak. Nie mówiąc już o siedzeniu też. Nie?
Niech pan sobie... Mięśnie są tu w środku, że one pracują i tak spinają, bo to są odpowiedzialne coś tam za kondycję życia.
Daj mi namiar na tego od kanap. Na kogo? Na tego od kanap. Do tego od kanap mi daj namiar.
<laughs> Elegancko. To robimy hałas, no nie? Jedziemy tam pod ten. O. Zostawić się da. No pewnie, że tak. A ja sobie stanę na samym końcu i będę puszczał tam. Nagrać. Mhm. <laughs> Wyjeżdżamy z Opolskiej i kierujemy się faktycznie na Amcarowe Wtorki. Jak doskonale wiecie, jak jeździcie na motocyklach, mamy radary pogodowe i wiemy, że ten dzień nie przyniósł <laughs> nic dobrego pogodowo, jak się później okazało. Ale jak widzicie, tutaj twardo przepychaliśmy się tak, aby dojechać oczywiście szczęśliwie na Amcarowe Wtorki. W tym tygodniu były na ulicy Kamiennej, ale to zobaczycie za chwilkę. Na mojej szybie możecie zauważyć już pierwsze krople deszczu. I jesteśmy na Kamiennej, pomimo złej pogody atmosfera i tak była gorąca. Spotkaliśmy się też z przyjaciółmi z Amcarów, choć faktycznie przyznam, że pogoda mogła odstraszać.
Łe!
Za dobrze się zapakowało.
Tak, aga mam. Przeszkadzają jej moje nogi i mi grzeje, kurwa, po tym. Myślę, nie.
No i jak?
Broda, no nie? Dalej ci nie wysyłam, były 2 tygodnie. Tak jak wcześniej.
Ale trzy, że są...
Szok.
Szok.
77 wszystkie trzy.
Wszystkie trzy? Ponieważ trochę polało, to teraz zapraszam Was na przejażdżkę po mieście, ulicami Krakowa, w bardzo takich kontrastowych, ciemno-deszczowych warunkach. Tak właśnie było, ale dzięki temu tą przejażdżkę na pewno na długo zapamiętamy. Kierowaliśmy się w tej chwili na zapiekanki do Skawiny, ale nieco trafiliśmy gdzie indziej, a dokładnie do Kryspinowa, do Paoli na pyszne jedzenie, bo jak zobaczycie za niecałą minutę filmu, warunki były coraz lepsze. A tutaj pokazujemy Wam właśnie tramwaje krakowskie. Przepiękne, prawda? Takie z lajkonikiem. Na razie, hej. Arek. I tu już było wesoło. Pozdrawiam Was ciepło i serdecznie, dziękując za wszystkie pozytywne komentarze pod poprzednimi filmami. Postaram się porozmawiać z chłopakami i zapraszam na film, który tutaj się u góry wyświetla, z silnikiem M8 wyposażonym w gaźnik, a nie we wtrysk. Także zobaczcie go sami. A teraz czas skończyć naszą dzisiejszą przygodę. Pomalutku, pomalutku dojeżdżamy praktycznie do Harley'a na Opolską, ale tak jak mówię, potem pojechaliśmy jeszcze na pyszną kolację i dziękujemy organizatorowi, czyli Harley-Davidson Kraków Opolska, Monice, Tomkowi, który też jechał z nami, za wspólne towarzystwo, wspólną zabawę, a dzięki tej pogodzie w sumie będziemy pewnie dłużej wspominać ten wyjazd. Pozdrowienia dla Was, trzymajcie się ciepło i żeby zima przyszła jak najpóźniej.